Grzałeś się trochę, wiesz? Kurwa, zły człowieku.
Znasz sytuację o piętnastoletce zgwałconej przez pięciu typów w którymś z wałczańskich klubów. A jak wszyscy dobrze wiemy, to ty miałeś parę klubów w Wałczu, prawda? Pub bankowy, Studio Jack i tak dalej. O piekiełku też się dowiedziałem, o czarnym pokoju się dowiedziałem, o pobiciu szesnastolatka się dowiedziałem. Wiem naprawdę ohydne rzeczy o tobie, co ty zrobiłeś. Jest takie coś jak rejestr cicieli i filów w Pile i okolicy. I tam jest taka pozycja Norbert Haneman.
No być może jest. No.
Z relacji z ludźmi, z którymi rozmawiałem, wynika, że się dobrze z nim znałeś. Co się stało, że ten chłopak, z którym trafiłeś pod celę, popełnił samobójstwo, co? Byłeś tam ty, kolega i ten jeden młody chłopaczek.
Już, już nie.
Zabarykadowałeś się w mieszkaniu, chciałeś wysadzić mieszkanie, kamienicę. Nie, może nie kamienicę, blok. Zajęli się tym funkcjonariusze, wszystko na siebie wzięła twoja żona. Bohaterze. A potem teściu zrobił żółte papiery i sprawa się rozmyła. Z relacji twoich byłych pracowników wynika, że nieraz zdarzyło ci się uderzyć hrabinę nawet z pięści.
Jesteś zwykłym majciarzem, który sprowadzał nieletnie.